Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Miki i witam was ponownie po dosyć sporej przerwie w GTA 4. Mianowicie,
Come on, Hatter. Forget about the past.
czym to było spowodowane? To było spowodowane tym po prostu, że wiecie, że po prostu
Vlad, shut up.
But he's a serf and you're a hunter.
teraz mi się kończy rok szkolny, ponieważ jestem w trzeciej klasie
Talking about serf.
Oh, hey, Niko.
technikalnej i mój rok szkolny
Where's Roman?
Good question.
kończy się miesiąc szybciej, czyli w maju, pod koniec maja.
Hey, Yoko, your damn cousin isn't here. Go get me a coffee. What? Get me a fucking coffee!
No, i dlatego po prostu nie miałem zbytnio
Come on, I'll get you one.
czasu, żeby naprawdę siąść na kompa i coś nagrać, dlatego sorry, sorry, sorry.
What? You keep staring at me. One of your eyeballs.
Ale za to, że tak powiem, mam
Gorgeous, but this guy's a fucking creep.
Give him a break.
tak jakby prezent, ponieważ teraz dosyć
It's snow in the country.
I can see that.
sporo wyszło nowych, fajnych, ciekawych gierek.
Did you work here from 1985?
No ja już tam mam kilka upatrzonych, jakich bym chciał pokazać na moim kanale.
Yeah. Excellent. Now stop fucking staring at me. I mean, I know I'm good looking and everything, but...
Dlatego niebawem pojawi się coś, że tak powiem, ekstra. No, ale nie chcę wam zdradzać.
Hey, Mallory. Hey, man.
Także witajcie z powrotem, jedziemy dalej z koksem GTA
About time.
Vlad, Vladdy boy, what's going on?
4 Power i w ogóle.
Roman, Roman!
Dobra.
You tell me what's going on.
Dlaczego go bije z liścia?
Nice aftershave. What is that? Sex pest?
No, it's where is my fucking money?
I had it. I had some of it. Then those Albanians you said you would deal with came and smashed my computer.
So it's my fault?
I didn't say that.
Good.
Ale on ma fajną twarz!
Anyway, Niko dealt with him. Broke Darden's arm, then beat up a couple more.
Oczywiście nie chodzi mi o ten ma fajną twarz.
Then they teach them a real lesson.
Is that so?
Honey.
I tell you what. While you don't pay, maybe you and Niko can do me few favors. <laughs> Good.
Sure. Why not?
Later, Vlad.
Na razie, Blade.
What?
The phone's ringing.
Hey, yeah, okay. No, I can't do it. My cousin will do it.
Tak, teraz ja będę takim chłopaczkiem
Yes, he can drive. No, he's not a cop.
na pochyłki. No niestety, no dobra.
His name is Nico. He'll be right over.
Dawaj, Roman, co chodzi?
Nico, sorry to ask, cousin. Can you go pick up Jermaine, one of my regulars?
Jermaine, to mój stały klient, dobra.
He's over on Rotterdam Hill on Mohawk Avenue.
Okej.
Whatever.
Nie ma sprawy.
What was this all about?
Niko came in looking for you, and Vlad told him to get him a fucking coffee, and Niko didn't want to.
Coffee? What was he thinking?
I know.
Okej, wsiądź do samochodu Romana. No i oczywiście standardowo wszystko zaczyna się w ten sam sposób. Dobra, jedź do Rotterdam.
Movie that
A pojadę, co mi tam. Kurde, jest druga w nocy w sumie, jak to nagrywam, ale no musiałem po prostu nagrać coś i pokazać po prostu, że żyję. <laughs> A nie, że umarłem. Ale okej, jedziemy, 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 jedziemy. Okej.
Uważaj! Ups. Nic się nie stało, słonko. Dobra, Rotterdam. Gdzie to kurde jest? Sprawdziłbym na mapie, ale o właśnie, tak właśnie mi się wydawało, że zaraz tutaj dojadę. Dobra. Co jest? A to ten zjarany typas. Murzyn? Gdzie?
Thanks for coming. Can you take me over to Masterson Street?
No dobra, mogę.
Masterson Street it is, Jermaine.
Jermaine? Jermaine.
Rated PG.
<laughs> Masterson Street.
Shit, I thought Roman was gonna pick me up. I need someone I could trust for this run.
Okej.
I'm Roman's cousin. If you can trust him, you can trust
Kurde.
He told me about you.
A mały wosik.
You're Niko, right? The hotshot ladies man cruising around the Mediterranean, breaking hearts and making millions?
Nico, right? Kurde, sorry, jeśli słyszycie szczekanie.
Yeah, <laughs> I traded in the yacht for this cab.
Kurde, druga w nocy pies szczeka, co za wiocha. Dobra, Fusion.
That's exactly the kind of bullshit I can imagine Roman making up.
Jakie to mamy radio fajne? Journey, The Journey.
You've got to give him credit for his imagination.
Może tu.
Yeah, you gotta. I had a feeling you sounded too good to be true.
You got it. Kurde.
Question is, are you willing to get your ass dirty?
Ten samochód w ogóle nie ma hamulców.
My hands haven't been clean for a long time.
A czapka mu spadła.
Being here in Liberty City is just making them dirtier.
<laughs> Dobrze.
Okay, okay. I gotta pick up some hot parts for my locker. That door isn't meant to be open.
Okej.
Wait here while I take a look.
Każda osoba zauważona w trakcie popełnienia przestępstwa będzie ścigana przez policję. No, to chyba oczywiste, czy nie?
The cops are on to me. Get us out of here.
Którędy mogę wyjechać? Mogę tędy w lewo?
I'm spinning out, man.
Mogę.
Get these cops off our tails.
Wszystko było przemyślane. Idziemy w dół, ponieważ tutaj nie ma tutaj radiowozu. I tutaj powinniśmy im uciec. Dosyć śmiesznie jest rozwiązane.
Lose the cop, man. Lose the fucking cop. Shit.
Fuck!
Roman's not gonna like that.
Ale fart. Dosyć, dosyć śmiesznie jest rozwiązany w ogóle ten pościg w tej grze, że wiecie, wyjadę tylko za teren i już mnie nie znajdą mnie nigdy. O Boże, teraz kurde będę... 500 radiowozów będziemy teraz szukać. Dobra, pojedziemy prosto i pojedziemy teraz na rondo w prawo. Tylko że jak ja pojadę na rondo, to mogę się... W sumie...
I don't think they see us. Now, if we could stay out of their sights for a little longer, we'd be all good.
Dobra, już mnie nie znajdą. Ale ze mnie koks!
Great. We lost.
No i dobra, gdzie teraz? Zgubiliś policję, zawieźć Jermaina na Gibson Street. Gibson. Jakie w ogóle nazwy ulic. Ale dobra.
So what brings you to Liberty City, Niko?
Mogę to dla was zrobić.
Roman, I guess.
And some other things.
Uważaj!
I'm looking for something.
Sorry.
Good luck finding them.
And party rocket.
How's the hunt been going so far?
It is not really started yet. I'm getting settled in, you know.
Dobra.
Roman has had some issues with loan sharks that needed to be resolved.
No przecież jestem tu.
There's this asshole called Vlad, who he owes money to as well.
Okay, we're here. Thanks, man. Keep looking after Roman, all right?
Spoko. W 3 godziny twój pojazd zostanie tam naprawiony i przemalowany. W 3 godziny. Okej, 3 godziny w tej grze no trwają i tak naprawdę szybko. Dobra. Gdzie teraz? Może teraz do Romana znowu? <laughs> No w sumie nie mam zbytnio dużego wyboru. Znaczy, można powiedzieć żadnego wyboru.
Roman, I got your friend Jermaine where he wanted to go.
Idziemy do Romana. Okej. Ale dobra, można powiedzieć, że zarobiłem pierwsze pieniądze, 100 dolców. Wydam sobie na jakieś dresiwo. Albo na coś fajniejszego. Typu okulary.
The machine is beginning to over.
Albo czapka. Jamajski żar.
Headed to town. I don't give a fuck if the bridge is busy. You're a cab driver. Hey.
Hejo!
Hello, Roman Bellic Enterprises. No, Mr. Bellic is stepped away from his office. Can I take a message? Okay, great. No, I'm not gay. Yes, I'll tell him.
Nie, nie jestem gejem.
Car 7, head to South Slopes. Come on, where are you, Mohammed? Hello, Roman Bellic's up. Shit, fucking battery. This is chaos!
Capitalism is a dirty business.
Yeah?
Kurde, co oni są zestresowani.
Like war?
Not exactly.
No, maybe not. When you going to tell me properly about what happened? I'm not going to judge you.
No tak, no bo ten właśnie Niko, czy jak on tam ma, postykał się troszkę z tym Wladem.
There, I have time.
Another time. Can I help?
Gryzą się kocurki.
Okay, yes. Go pick up my friend little Jacob. He's a good man. Likes to smoke a bit.
Little Jacob, ten to jest dopiero ćpun.
Look after him. He's on Oneida Avenue in South Slopes. And Nico, man, stokes and a good listener.
Zobaczycie jego wygląd, to normalnie. A zresztą zobaczycie, to będziecie wszystko wiedzieć.
Whatever, man.
Mohammed, what the fuck? Oh, Miss Weinstock. No, <laughs> not you. What can I do for you today?
Okej. Odbierz Little Jacoba. Wsiadaj, żeż kuzi. On ma kurde. Taksówka Romana, ile on ma taksówek?
Трудные минуты моей жизни, когда смерть
Cholera.
Kurde, szkoda, że muszę jeździć tym taksem. Śmignąłbym to jakimś Porszeczkiem albo coś takiego. Dobra, w prawo, w prawo, w prawo. W tej grze jest jeszcze chyba coś takiego jak gołębie chyba, czy coś takiego. Takie coś w stylu podkow z San Andreas.
Ross!
Albo co tam jeszcze było? Podkowy, takie perły jakby. Co jeszcze tam było takiego fajnego?
All right, brother, forward at Dillon Street and shot.
A, te paczki śmieszne. To są gołębie niby w tej grze. Tylko za bardzo nie jestem ogarnięty, gdzie one mogą być.
You, Nico, the one man Roman been talking about all this time.
Nigdy się jakoś nie bawiłem w zbieranie tego, bo to po prostu dla mnie była szkoda
Cousin Nico, gotta help Roman take over the world and thing.
I guess so.
czasu, jakoś nie miałem potrzeb, żeby zbierać tu.
Respect, all right, all right. We're going to this spot where I need you to wait for it. See, I gotta ask you another favor too.
Dobra, jedziemy.
Go for it.
W ogóle to widzieliście tego Jacoba, to istny ćpun.
Can you take this piece? You hear anything bad going down? You come and help, sight?
Are you worried about this? I know how to use a gun if you want me to keep watch on things.
Otrzymałeś pistolet, ale będzie ogień.
Realness, brother. You're my man Roman's cousin. Thanks, respect. This rascal that I ruckus with my brethren, real bad man the other day. All right, there be the spot up there. Watch out for any bodies.
Dobra, mam iść na górę. Okej, Jezu, mam pistolet!
Sure.
The gun is mine. Dobra. Jak się kuca? Dobra. I'm ready, man. Patrzcie, jaki ćpun. Ja zobaczcie, co mam w ręku jeszcze, żeby było śmieszniej. Ale będzie ogień, ale będzie zadyma. Szybciej, szybciej. Kurde, zanim on tam dojdzie, miną 3 godziny. No, o, idą. Nie, w ogóle mnie nie widać.
What's this? I know there's only gonna be one of you coming.
Przyczajony ninja, normalnie.
Jacob, Jacob, Jacob. We have to teach a bad man his lesson and thing.
No, no to bardzo ładnie.
Shit, Nico, get these blood clots.
Uuu. Uuu. Kurczę, szkoda, że nie headshot.
Stop playing.
Co, wszystko? <laughs> Jak on się skrada w ogóle? Ej, no co taka cisza? Dobra, idę, idę. O, patrz, jednak dopiero wyszedł.
Watch yourself, come on the other one on the ground.
Ała, Strzela do mnie.
Let's get in there.
Cholera, nie ma życia.
You're about to be a dead man.
No takie bariery. O, już tego nie przeżyję.
Sorry for Maga Dog, Maga Dog turn round bite you.
Dobra.
Come here back at Homebrew Cafe.
Do kafejki, do kafejki. Dobra, pozbieram tylko sobie amunicję. W końcu mam broń. Okej. Broń, kasa, wszystko.
You're real creation stepper, Nico. Righteous with that piece.
Chodź.
I have had much experience.
Chodź, tędy.
I think we can do some work together and thing.
Bo już tutaj policja jedzie, nie wiem skąd.
In the future, you know?
Może słyszeli strzały?
I am always looking for work, if it pays.
Prędzej tak.
Here's my number. Make we link up soon.
Nie dam ci wejść. No dobra, chodź. He, nie dam ci wejść. <laughs> Jak poleciał. No chodź, gamoniu. Wow! Ale tekstura. Ale nuta. Rady drawie.
Thanks for everything. You can keep the peace. I think you know if you use it better than I do. One love.
No dobrze, moi mili, to można powiedzieć, że był kolejny odcinek z cyklu Przejdźmy, zagrajmy w GTA 4. No i cóż, ja się z wami już żegnam, oczywiście zapraszam do oceniania, komentowania i subskrybowania. No i trzymajcie się wszyscy i pa pa!